Nieźle gadasz, Rychu, nie?
Ej, chłopaki, przywitajcie się, mam streama aktualnie.
Siema, siema.
Dajcie chwilę.
Czekaj.
Daj, daj mi ktoś piątkę, daj mi ktoś piątkę, proszę.
A, no chodź, no chodź, misiaku.
No proszę, misiaku.
Ale za złoto.
Dobrze, dobrze, jest z nim.
Ale ty się tam siłą. Ty, w ogóle jak schodziliśmy, to zabiliśmy jakiegoś Amena Francja.
Ja zabiłem.
Ej, ktoś jeden seta z niego?
Co?
Proszę, seta.
Zapraszam na stream.
To.
Bez butów.
Ale ja nie mam.
Nie ma, to było na Tumbert. Na
Było dawno, dawno temu.
A,
Odpalasz to.
No Huberta czeka.
Palasz to.
Dałem mu, dałem mu.
Ile mam czekać?
O, daj Hubert, masz G, wyrzuć.
E, sorry, misklik.
I odpalam haste'a, jak się wyrzucę. Dobra, kliknij, aby wybrać efekt. Na dziesięć minut jest haste.
Uuu, no.
Lecimy.
A my chyba do, do dna kopiemy.
Dobra, można, można iść robić krety. Jak pójdę na spawna, to mi się usunie to czy nie?
Tak.
Ale-
Tak, nie, nie wiem. Y, to krety pogrzało cię?
A, krety, grało się.
Zapraszam na streama, panowie. Wejdź na streamka.
Jeszcze tak jakby to- Jakiś administrator napisał.
Typa tu
Kurwa, teraz jak murzyn bogacz się czuje. Ja pierdolę.
Ej, ej.
Ty, nie wiem, ale ty jesteś rasista, nie?
Padasz wieśniaku.
Mówka rasista.
Nie no.
Ogólnie to czarnuchów to trzeba pierdolić.
Ty kurwo!
Aha.
Spokojnie, stream jest na YouTubie.
Sorry, sorry, YouTube Administration.
A Żydów się pali w piecu jak coś, nie?
Coś tam, coś tam chyba jeszcze nie za, za obrażenie pedałów. Ej,
Ej, a wiecie co Szpaku, wiecie co Szpaku, wiecie co Szpaku w jednej piosence nawinął?
ej, kolega,
Hot nigga, jestem hot nigga!
No ty kurwo!
Zostaw szpaka, ej, szpaku
No przestań, bo cię wyciszę.
Ej, a- Ej, Muszę wymieniłeś te pedały w rowerze?
Sorry, Twitch.
Co?
Sorry, YouTube Administration.
Ej, wymieniłeś te pedały w rowerze?
Pedałów?